Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ. No i widzicie dzisiaj nietypowy odcinek. Haha, z DSJ, ale nietypowy, nie? Sączę sobie jeszcze kawusie. No i cóż, otóż chciałem ogłosić nabór do zimowego, jak to nazwać? Zimowy Puchar Widzów, zimowe zmagania. Kuźwa, walka o kryształową kulę widzów. Oczywiście nikt kryształowej kuli nie dostanie, jeszcze mi nie posrało aż tak do reszty. No ale dobrze. Pod tym odcinkiem, moi drodzy, jak zwykle, piszecie swoje niki i swoją reprezentację. Strojów nie będę robił, bo nie mam czasu na to. Prosto. Więc ja sobie odpalę jakiś trening, powiedzmy sobie pierdyknę se HS 1000, poskaczę za chwilę, pogadam sobie do was. No ogólnie powiem wam, że bardzo ciekawie. W ogóle mogłem noc zrobić. Bo to gówno widać. Nie, ogólnie wam powiem, że jestem... Trochę byłem wkurzony ostatnio. Weź ląduj. Ty 465. Za bardzo poszedłem na narty. Dobra, nieważne. Ostatnio byłem wkurzony dosyć na parę osób, bo dosyć mi nie dawały spokoju z tym Pucharem Widzów i nawet miałem odwołać tą tegoroczną edycję, ale dlaczego mają być skrzywdzone osoby inne? Ja rozumiem, że wszyscy zawsze lubią tą serię i w ogóle upadłem, ale troszkę niestety musicie zrozumieć, że ja mam też coś takiego jak swoje własne życie, swoje obowiązki, własny dom do ogarnięcia i tak dalej, i tak dalej. Co prawda mieszkam z mamą, babcią i z bratem, no ale są rzeczy, których oni za mnie nie zrobią. Jezu, ląduj, chłopie. Sorry za to. I no mam swoje życie, też swoje prywatne. Ostatnio nawet dosyć bardziej żyte, można powiedzieć. No i też czasem po prostu chcę sobie usiąść przed komputerem, obejrzeć powiedzmy serial, chcę sobie czasami też usiąść i pograć sobie tak, nie nagrywając nic, no bo jak człowiek cały czas nagrywa, to się po jakimś czasie po prostu wypala i to później jest złe. Podkładka pod myszkę mi się kończy. Może ten skok będzie najdalszy w mojej karierze? Nie.
Jezu. Podkładka mi się za szybko kończy pod mysz. No i też chciałem wam powiedzieć właśnie o tym, że no musicie zrozumieć też moją sytuację, że wszystko w swoim czasie. Rozpocząłem Puchar Świata i tym chciałem się cieszyć na razie. Jeżeli no na razie wam to nie wystarcza, no to nic na to nie poradzę. Na święta będę miał dla was niespodziankę, choć no nie zasłużyliście na to, takie można powiedzieć. A nie, nie będę mówił. Limonka, nie mówimy o tym, nie? Co planujemy na święta, nie? Tak, z Limonką planuję, bo no. Ogólnie snapy dostaję. Nie rozumiem tych snapów, okej. Potem zobaczę, co się dzieje. Więc tak, jeżeli kiedyś tak naprawdę powstanie seria Puchar Widzów, czy walka o kulę kryształową drużynową, to na pewno nie będę prosił was po prostu o niki, tylko sam sobie wybiorę, powiedzmy, spośród iluś tam użytkowników, kogo chcę i zrobię taki konkurs bardzo ciekawy. No ale w tym momencie proszę was o jedno, piszcie sobie tutaj pod spodem nick swój oraz kraj. No i oby was się zebrało tłocznie, bo będzie bardzo ciekawie. No i planuję sobie jeszcze w późniejszym terminie oczywiście, ja nie mogę tu za dużo mówić, bo później okazuje się, że jestem małosłowny i nikt mi nie chce wierzyć potem. Chciałem jeszcze jedną fajną serię rozpocząć. Ze skoków oczywiście. Dobra, wylądowałem. 795 metrów. Nie będzie dzisiaj 1000, po prostu jestem zszargany nerwami dzisiaj i ciężko będzie mi to uczynić. Więc no, moi drodzy, tak to w tej chwili wygląda. No i co miałem jeszcze wam dodać? Aha, że Ava Max leci. I uwielbiam jej muzykę. I za chwilę dostanę za prawa autorskie, ale w dupie mam to. Cóż, więc tak jak mówiłem, zapisy uważam za rozpoczęte, moi drodzy, a wy się cieszcie tym oto skokiem w moim wykonaniu. Oj, będzie do dupy. Jeszcze jeden. Kuźwa, miałem tak epicko zakończyć i dupa, nie udało się. Jeszcze raz. Panie skoczek, dawaj, szybko. Tysiaka raczej nie skoczę, bo to byłoby zbyt piękne, gdybym teraz tysiaka skoczył. No ale może... Nie, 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 za mocno się kładziesz, Zenek, nie tak mocno.
Dobra, mocno targa tymi nartami. Dobra. A jest. Dobra. Nieważne. To był najlepszy skok. 775 starczy. Miałem powyżej tysiaka, ale no musiałbym trochę poskakać. Więc w tym momencie dziękuję wam za uwagę i róbcie to, co mówiłem na początku, czyli piszcie niki oraz reprezentację pod tym filmem, a ja później was zrobię na szybkości i będziemy jakoś zaczynać te konkursy. Oczywiście konkursy będą na nowych skoczniach, żeby było jeszcze ciekawiej. No i oczywiście zrobię, nie wiem, może zrobię losowanie jakieś względem tych skoczni. Zobaczymy, pomyślę, zobaczę jeszcze. A tymczasem cieszcie się z Pucharu Świata oryginalnego skoczków, którzy potrafią skakać. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie, papa, no i hej.